Siema, do wygrania w tym odcinku jest taki skin. Jedyne co musisz zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać na końcu nick z Discorda, po czym wejść na stronę G cztery Skins, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia tego kodu na mojego Discorda. Powodzenia! Jo, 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 oczywiście witam w nowym odcinku ze strony G cztery Skins. Widzę, przypominam kod Szymonekk plus pięć procent każdego depozytu oraz darmowa skrzynka na start Milspec dla nowych użytkowników na stronie z moim kodem. I dzisiaj pięknie dało, mam nadzieję, widzę, że tobie da dużo, dużo lepiej. Oczywiście strona tylko i wyłącznie do osób pełnoletnich. No i dzisiaj nie batelki, nie batelki, przechodzimy tutaj do eventu. No już dwie ostatnie skrzyneczki z tego eventu, oczywiście. Pisz kreatywny komentarz, zostawiaj te komentarze, możesz sobie zgarnąć skina, którego widziałeś na początku. Jeśli chciałbyś coś jeszcze więcej, zapraszam oczywiście na Twitcha, codzienny stream okolicy godziny piętnastej. Tylko soboty odpuszczamy. Karambit, piękny, ponad trójka. Bajonecik ponad dwa czterysta. Oj, tutaj jest ładny szkielet, no ostatnio wyszły nowe, bardzo ładne. Teraz te koski są atrakcyjne, ponad dwójkę. Skrzynka sześć dych, dosyć sporo. Najgorszy item P dziewięćdziesiąt za czterdzieści osiem groszy, także beka trochę, ale okej. Dobra. Daj. Musi coś rzucić, musi coś rzucić. Musi. Okej. Dobra. sześć dych, sześć dych. Piękny profit. Piękny profit. Dawaj, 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 dawaj. A W P. Masakra. No ale najpierw dał ładnie. Digielek, będzie profit, będzie sześćdziesiąt trzy. trzy złote profit. Najważniejsze, że to jest profit. Nieważne, czy to jest grosz, trzy, dwa, trzy, dziesięć. Ważne, że profit karambit. No nie. dwa milimetry, nie. Tak przeleciało chamsko. No ładnie by było, nie? Plus trójka. Kałaszek, dobra. Zieloniutki, bardzo ładny swoją drogą, sto dwadzieścia osiem, fajny profit. trzy na raz, uwaga. Co nam rzuci? Stój, dobra, jest. Trzy stówy, dwie stówy, coś takiego. Kałaszek również, dwie, trzy stówy. No i, pro-, no i, no i, no i, no i, no i cztery, no i... Czy ja muszę coś więcej mówić? Piękny profit, tak? Piękny profit. Oczywiście widzowie możecie napisać w tym kreatywnym komentarzu, co uważacie o tej skrzynce, bo jak na razie uważam, że no oprócz tego jest sympatycznie. Jest sympatycznie. Da kosę. Oj, teraz będzie tragedia. No i zawsze tak pochwalisz, poch-, ej, ale zawsze w każdym odcinku pochwalę, pochwalę i się coś, wiesz jak jest, nie? Ten StatTrak dwieście sześćdziesiąt cztery, sto, ten T K też jest sympatyczny, dwieście czterdzieści, dobra, profit to profit, trzysta złotych, uwaga, pięć skrzynek, czy coś rzuci, prosimy. Stój, okej. No będzie ciężko. Dobra, tego nie było, jeszcze raz. Dajemy szansę, musi. Karambit przelatuje, Jezu, dwa, trzy karambity. No znowu tak, połowa taka, nawet nie cała. Ostatni raz.
Dobra, to będzie profit. P dziewięćdziesiąt to będzie, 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 musi być profit. Jest, trzysta, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, fastmod. Wydaje mi się, że tutaj fastmod bardziej jeszcze tutaj podkręci skrzyneczkę. No, podkręciło. Oj, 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 nie, odlatujemy chyba, dobra. Jeszcze raz, dajmy szansę. Oj, chyba ten fastmod nie służy tej skrzynce. Cztery na raz. O, o, no, no, o, o. Tu, tu, tu. Tyle itemów. I wszystko przelatuje. No nie wytrzymam. Dobra, jeszcze raz. Trzy. sto osiemdziesiąt. Glovesy. Kałach, okej, ten kałach nas uratuje. Prawie, prawie nas uratował. To nas ratuje, ładnie, dwieście, profit. Kurczę, no wam powiem. O, ten gloczek również. Fajnie by było takiego przytulić. Próbujmy, próbujmy. Okej, Deagle, dobra. One more. Cyk. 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 Mm. No, dobra, lasik, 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 lasik. Jest, nie, no taki piękny uspik. No nic, no. Tak o, sto dwadzieścia złotych, najdroższa. Piękny motylek, field tested, piękny karambit, W W. No skiny są fajne, ale dropnijmy je tak. dziewięćdziesiąt... Ej, tu dobre są procenty. No ale skrzynka w sumie kosztuje sto dwadzieścia, ale... Ej, dobra. Dobry procent, dobry procent. Tym razem bez fastmoda. Spróbujmy. Profit. Gitara, jeszcze raz. Profit. Ej, dobre, dobre, dobrze się zaczyna. Je... Oj, na dwie. dwieście czterdzieści, dobrze, jest dwie profit. Stój, stój, jest. Oj, to będzie drogie. No i witam serdecznie, cyk, tysiąc czterysta. No i co tam, co tam? No i jest proficik. Piękny profit, daj jeszcze raz. Emeczka, może na zero. Dobra, dwieście czterdzieści złotych na minus, ale glovesy nam dało. Okej, ta skrzynka chyba ma... Miałaby potencjał, jakby tu poszło. Trzy. Trzy, trzy na raz, trzy na raz i rzuca nam. No nie, no, no jeden tylko ten. Coś się psuje, coś się psuje. czterysta osiemdziesiąt. Digiel. Uspik. Okej, coś z tego może być. dwieście pięćdziesiąt, trzysta, prawie czterysta. Powiedzmy tam osiemdziesiąt z hakiem na minus. Oj, teraz będzie tragedia. O jest, o jest, tego nie było. pięć na raz, sześćset złotych. Tego nie było, nie? Karambity dwa przelatują, niedobrze, niedobrze. trzysta, jeszcze raz połowa. Dobrze, że chociaż połowa. Jest, jest, jest. Dobra, dobra, mamy tu, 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 tu. pięćset piętnaście. Prawie profit. Kałach. No nie chcę dać, no patrzcie to, nie? Dobra, fastmod, fastmod. Cyk.
No jak to nie chce dać? Jeszcze raz. Kałach. No musi coś dać. Tylko glowsy dało? Jest! Jest! pięćset? No i witam, czterysta pięćdziesiąt. Jest, w końcu dało. Oj, prawie te glowsy, jakby te glowsy dało. Dobra, profit, jeszcze raz. Te trzy chyba dalej lepiej dają. No chyba na trzy. I ten fasmodzik. Dobra, ten fasmodzik coś tam robi robotę. Dwie, tragedia. Next. Uspik, fajnie. Dobra, solo, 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 solo. Ajajajajajajaj. No musi coś rzucić, no musi. Jedno, jeden mocny strzał. Karambit, karambit albo motylek. Digiel. No nic, ostatnio. No i tym pięknym akcentem dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek, oczywiście osiemnasta YouTube. Dziękuję serdecznie i do następnego, hej.